Witaj! W tym krótkim filmie przekonam Cię do tego, żebyś posprzątał swój pokój i dam Ci rady, jak utrzymywać czystość. Ale najpierw moja historia. Kiedyś byłem strasznym bałaganiarzem. Ciuchy na podłodze, kręgle z butelek, czy niepozmywane naczynia w zlewie to była moja codzienność. Zdarzało mi się nie sprzątać miesiącami. Byłem okropny. I odzwierciedlało się to w moim życiu, w moim życiu ogólnie. Czułem się tragicznie, próbowałem robić coś, żeby to przełamać, ale nie próbowałem posprzątać pokoju, a próbowałem zdobywać przyjaciół, zdobywać miłość, zdobywać uznanie, yy, rosnąć po prostu jako człowiek. Ale no jak wiecie, nie udawało mi się to. Ale w końcu dotarło do mnie, że jakie, czemu w ogóle ubiegam się o prawa takie wyższe, czemu, czemu zasługuję na wyższe wartości, skoro żyję w syfie i nie potrafię nawet posprzątać swojego własnego pokoju. I co? Zrobiłem to i metaforycznie, i dosłownie. Posprzątałem swój własny pokój, wyniosłem śmieci z siebie i wyniosłem śmieci ze swojego pokoju. No i dzisiaj i metaforycznie, i dosłownie żyję w czystości. Ja jestem Filip i chcę pomóc Ci na drodze do samorozwoju. Najpierw chcę Ci powiedzieć, żebyś zasubskrybował ten kanał, jeżeli chcesz więcej takiego kontentu, bo możesz stać się jego realną częścią i mieć naprawdę realny wpływ na treści, jakie tutaj powstają. Jest nas na razie mało, ale czy to niedobrze dla Ciebie? Przecież dzięki temu wiesz, że poświęcę Ci dużo uwagi i przyczynisz się do rozwoju mojego kanału. Dziękuję. Czego Cię dzisiaj nauczę? Nauczę Cię, czemu posprzątanie pokoju pomoże Ci w osiągnięciu innych celów, w osiągnięciu sukcesu i jak skutecznie utrzymywać porządek. Czemu musisz posprzątać swój pokój? Jordan Peterson, psycholog, jako jedną ze swoich zasad życia podaje właśnie zasadę posprzątaj swój pokój. I chodzi tutaj zarówno o metaforę, ale również o stan rzeczywisty, że jeżeli nie potrafisz nawet posprzątać swojego pokoju, to kim ty jesteś, żeby dawać rady dla świata? Zdecydowanie się z tym zgadzam, że wiadomo, często słyszy się na przykład, że nie można zostać pokochanym, jeżeli nie kocha się samego siebie i zdecydowanie jest to prawda. Powinniśmy najpierw uporać się w tym, co siedzi w nas i w naszym bezpośrednim otoczeniu, a dopiero potem brać się za coś większego, za jakieś większe cele typu zmienianie świata właśnie, czy nawet relacje międzyludzkie, bo jeżeli relacja nas ze samym sobą stoi w tragicznym miejscu, nie wiem, mamy jakieś choroby psychiczne, czy nienawidzimy siebie, no to jak mamy polubić innych? Trudno jest znaleźć przyjaźń lub miłość, kiedy nie kochamy samego siebie, yy, jeśli nie zadbamy o swoje zdrowie psychiczne. Jak o swoje zdrowie psychiczne zadbać, film nagram, także jeżeli Cię to interesuje, to zasubskrybuj, żeby nie przegapić. A już schodząc z tej metafory do yy, świata rzeczywistego, to z takich bardziej przyziemnych rzeczy burdel w pokoju po prostu utrudnia skupienie się i sprawia, że czujesz się brudasem, kształtujesz w sobie tożsamość brudasa, który żyje w brudnym pokoju i z dnia na dzień coraz trudniej będzie ci to zmienić. Dlatego im szybciej posprzątasz ten pokój realny, tym szybciej posprzątasz też pokój metaforyczny, czyli wszystko, co masz w głowie i no i będzie ci się lepiej żyło. Jeśli wszystko jest posprzątane i w głowie, i w pokoju, to automatycznie lepiej się pracuje, gotuje, odpoczywa, yy, wszystko. No. Nawet pewnie się gra w gierki lepiej, jeżeli cię to interesuje, jak masz czyste biurko, jak masz wszystko poukładane w miejscu i nie masz z tyłu głowy tego, że o, muszę posprzątać, albo nie wiem, nie wstajesz i nie widzisz burdelu na ziemi, kurzu, że ci się wszystko wala. No bo jest to demotywujące, sprawia właśnie ogólnie brud i smród. Nawet yy, są takie badania, że smród w sali sądowej yy, przyczynia się do tego, że sędzia jest bardziej surowy. Także no, brud i smród nie działa zbyt dobrze na nasze reakcje. Dlatego posprzątaj ten pokój. A jak już go posprzątałeś, to jak utrzymywać czystość? Jak utrzymywać czystość na bieżąco, tak żeby tego pokoju aż tak bardzo nie trzeba było sprzątać w jakichś dużych, w dużym, nie wiem, godzinnym bloku czasu, tylko jak po prostu nie zrobić bałaganu i żeby tylko się kurz zbierał i sobie zetrzesz kurz, coś tam przetrzesz meble i będzie gitara. No po pierwsze, wyrzuć ze swojego jadłospisu słodycze i jakieś picie w plastikowych butelkach. Czemu? No generuje to bardzo dużo śmieci. Po pierwsze. Po drugie, śmieci i, i normalnych, typu jakieś właśnie papierki, butelki i metaforycznych, czyli śmieci w twoim organizmie. Dodatkowo wiadomo, plastikowe butelki zaburzają produkcję testosteronu, więc jeżeli na tym ci zależy, no to yy, może pij ze szklanek. Fajnie by było. Yy, no, jeżeli to zrobisz, to automatycznie będziesz miał mniej śmieci do wyrzucenia. Po drugie, jeżeli możesz coś zrobić w mniej niż dwie minuty, na przykład, nie wiem, od razu pozmywać po obiedzie, od razu wyrzucić pudełko po czymś, czy wyjść, wynieść śmieci, yy, przetrzeć kurz na biurku tylko, yy, złożyć łóżko, co jest w ogóle super, od razu po wstaniu powinieneś to robić, bo masz takie małe zwycięstwo. Ogólnie jeśli chodzi o sprzątanie, to Ten efekt małych zwycięstw, efekt zwycięzcy jest bardzo widoczny, bo nawet nie musisz zakładać od razu, że posprzątasz cały pokój, tylko najpierw na przykład przyniosę odkurzacz, albo najpierw właśnie zaścielę łóżko i wtedy w głowie ci się pojawia coś takiego, że okej, udało mi się to zrobić, mogę zrobić coś jeszcze, mogę na przykład przetrzeć kurze, a jak mi się to udało, to mogę zmyć podłogę i się nie obejrzysz i cały twój pokój będzie posprzątany. A robiąc właśnie te rzeczy, które zajmują bardzo krótko czasu, czasu nie tracisz i nawet nie czujesz, że robisz coś niefajnego, a poczujesz, że problem jest z głowy i nie musisz się nim stresować później, czyli fajnie. Dodatkowo podczas sprzątania już takiego dłuższego, yy, posłuchaj sobie jakiejś muzyki, którą lubisz, albo podcastu. W ten sposób upieczesz dwie pieczenie na jednym ogniu, a sprzątanie stanie się przyjemniejsze, będziesz miał te wyrzuty dopamina i aż będzie ci się chciało sprzątać. Ja powiem, że nawet polubiłem teraz sprzątanie i za każdym razem właśnie jak sprzątam, to albo słucham jakiejś fajnej muzyki, yy, albo oglądam jakiś podcast, albo słucham jakiegoś filmiku, który może mi pomóc w rozwoju i wiem, że nie tracę wtedy w ogóle czasu, bo po pierwsze przygotowuję swoje środowisko do pracy, żeby było przyjemniejsze, a po drugie, a po drugie uczę się czegoś, albo no po prostu słucham muzyki. Także dlatego właśnie powinieneś posprzątać swój pokój. Obiecałem ci, że powiem, dlaczego warto to zrobić i obiecałem ci, że dam ci skuteczne rady, jak utrzymywać porządek i myślę, że mi się to udało. Jak ty myślisz, daj znać oceną i daj znać w komentarzu. Daj znak też subskrypcją, jeżeli chcesz widzieć więcej takiego kontentu. A tymczasem ja cię żegnam i pamiętaj, weź życie w swoje ręce.